Cześć moi drodzy, w ten poranek piętnastego lutego. <clears throat> Wczoraj miałem urodziny. Jesteście pewnie ciekawi, dlaczego i po co trafiłem na S O R wczoraj, e, tak jak wrzucałem wczoraj tego shorta e, bezpośrednio ze szpitala. Moi drodzy, to co się wczoraj od Janie Pawliło, to po prostu, wiecie, e, to był zbieg niefortunnych wydarzeń, może w ten sposób, nie? Jako że ja już wcześniej planowałem, nie? Swoje urodziny, że w urodziny pięćdziesiąte to się napiję konkretnie w towarzystwie swoich tam znajomych, przyjaciół. Pójdziemy na miasto, się tam napijemy, wiadomo, nie? Bo rzadko ja piję, a bardzo rzadko ostatnie parę lat to w ogóle nie. No i wyszło tak, że jeden kolega zachorował, nie mógł przyjechać, przyjechało dwóch. Zresztą sami wiecie, ja ostatnio wrzucałem też filmik, że się bardzo źle czułem. Okazało się, że e, wszedł mi też antybiotyk do leczenia, więc nie dało rady w ogóle alkoholu zero nul. Ale to też to opowieść na inną sytuację, gdzie jedna lekarka daje em, skierowanie do neurologa ze względu na zawroty głowy, a druga daje antybiotyk, bo jest infekcja bakteryjna. Masakra po prostu. Wracając do wczorajszego wieczora. Przyjechali znajomi moi. E, tam jeden kolega poszedł jeszcze na miasto, tam parę rzeczy tam kupić. No i wrócił gdzieś tak w granicy osiem, przed osiemnastą chyba był u nas. No ja go przywitałem w drzwiach, wiadomo, nie, jak gospodarz wita gości. No i znajomy się zaczął rozbierać, na plecach miał plecak. I teraz sytuacja. E, przechodził koło mnie, w tym momencie się jakoś coś się stało, e, plecak się rozpiął, z nie, wypadł z niego laptop. Laptop z wielkim hukiem pieprznął o podłogę, oczywiście zahaczając o moją nogę. I na początku ból niesamowity i tak dalej i tak dalej. No i ja się stoję, o, z bólu trzymam się, bo to wiecie, jak ktoś spadnie na palce, to boli, nie? No ale potem w pewnym momencie zdejmuję tą dłoń, patrzę się, masa krwi. O, ja nie se myślę. Okazało się, że laptop spadł, w pionie spadł, uderzył mnie w czwarty palec, uderzył mnie w czwarty palec. Przy okazji go demolując. Ubraliśmy się, ja tam zawinąłem tą nogę w zimną, zmoczoną, znaczy ja zawinąłem tą nogę w szmatę mokrą, zimnej, w zimnej wodzie po prostu. Nałożyłem jakąś skarpetę drugie, na drugą, na drugą nogę buta, kurtki, taksówka i do szpitala.
No i tam przyjęli mnie do szpitala w miarę szybko, o dziwo. Em, zrobili prześwietlenie. I co się okazuje? Złamany palec, po pierwsze, i głębokie rozcięcie czwartego palca. Tak. Od laptopa. <laughs> I wiecie, moi drodzy, to jest pytanie, czy ja mam się śmiać, czy płakać, czy nie. No i w tym momencie jestem już po, po nocce, jestem pierwszej. Noga boli, wiadomo, bo jest poszywana. Mam chyba założonych pięć szwów na, stop, na, na tego palca. Prawdopodobnie mi paznokieć zejdzie, nie wiadomo, czy odrośnie, miejmy nadzieję. No, jest związany z drugim palcem, żeby po prostu się nie przemieszczał. Tam gipsu nie zakładali, tylko taki jakiś tam elastyczny bandaż, plaster i, i coś tam jeszcze. Nie znam się na tym. Założyli fachowo, ale powiem tak, kuśtykam po chałupie, ledwo co szuram nogą. Możliwe, że dzisiaj sobie kulę załatwię, no bo wczoraj to wiecie, wszystko było wieczorem już, sobota wieczorem, ach, szok po prostu, nie? Na szczęście mamy taką aptekę, która jest dzisiaj będzie otwarta po, chyba po ósmej czy po dziewiątej, to tam poproszę pewne osoby, żeby się udały i ewentualnie zakupiły mi kulę, nie? <laughs> Także wiecie, moi drodzy, to jest motyw. Ja nie wiem, czy się śmiać, czy płakać. Ja wczoraj, jak pojechałem na ten S O R i jak zacząłem opowiadać lekarzowi, co się stało i, tym, i tam pielęgniarz był też, to lekarz tak nie dowierzał, że jak to możliwe, żeby laptop spadając złamał mi palca i rozciął głęboko skórę. No to się okazuje, że taki Della laptop jest starego typu, sprzed kilku lat. Zważyliśmy go wczoraj na takiej małej wadze. Wyszło dwa dwieście, dwa trzysta mniej więcej. Jego waga, nie? <laughs> Także wyobraźcie, że z metra osiemdziesięciu mniej więcej wypada laptop, spada na pion i robi koszmar mi z nogi. No. I tak miałem, i takie przygody, moi drodzy, miałem, i takie przygody miałem, moi drodzy, wczoraj w swoje pięćdziesiąte urodziny. Chyba to moje pierwsze urodziny, które spędziłem na sorze, będąc <laughs> podszywanym. Autentycznie ja jestem w szoku totalnie i ach. No i powiem tyle. Mój cały misterny plan, jak to parafrazując w Killerze, poszedł... Nie będę tutaj dodawał. Wiecie sami, o co chodzi, nie? Poszedł się rąbać. Także, moi drodzy, siedzę. Dzisiaj dostaniecie, ze względu na to, że ja muszę mieć nogę wysoko podniesioną i najlepiej na mniej ruchu, po prostu na, przez pierwszy, pierwsze dwa dni to takie będą dość ciężkie ze względu na bolesność tego, tej rany. Jutro podjadę sobie do przychodni. Poproszę tam żeby, żeby mi pomogła moja partnerka. Podjedziemy do przychodni, po prostu zmienić opatrunek, tam odkazić to wszystko. Ja nie chcę na to patrzeć, ja jestem człowiekiem, także ja nie lubię widzieć swoje, swoich ran. Zresztą chyba część może was też tak ma, nie? Ja nie lubię widzieć zastrzyków, jak ktoś mi robi, ja nie lubię sobie sam robić zastrzyków, nie umiem, bo mam taki wstręt przed uszkodzeniem własnego ciała, a jak mam coś zrobionego, jakiś tam coś mi rozbrał, albo mam coś poszywane, co się bardzo rzadko zdarza po prostu, bo ja w swoim życiu bardzo niewiele wypadków miałem, jakiś tam kraks i uszkodzeń ciała, więc moi drodzy, masakra po prostu, nie? No, także miło, sympatycznie spędziłem sobie wczorajszy przedwieczór, można powiedzieć. No i potem wieczorem siedzieliśmy już, oczywiście zero alkoholu, no bo przeciwbólowe, antybiotyk, jakieś inne rzeczy. Ja się śmiałem, że spędziłem urodziny, jakbym miał dziesięć lat przy Coca-Coli i pizzy, nie? Ale dobrze było. Ja oczywiście do znajomego nie mam pretensji, no bo wypadki się zdarzają i tak dalej i tak dalej, nie? Moi drodzy, ale to jest tak irracjonalne, że nikt chyba w to nie uwierzy, że laptop spadający z wysokości tam metra sześćdziesięciu czy siedemdziesięciu jest w stanie zrobić ci taką krzywdę. Takie kuku po prostu, nie? Moi drodzy, to jest rewelacyjnego coś. I już, już jak ja wracaliśmy samochodem tam mm, z S O R-u, to już mi się nawet y, wymyślił tytuł y, do filmu, czy ewentualnie nawet do opowiadania. Co tak na... Znaczy do opowiadania, tak, no najlepiej, nie? I opowiadanie mogłoby brzmieć tak. Co tak naprawdę wydarzyło się w moje pięćdziesiąte urodziny? I to jest niezły tytuł na niezły horror po prostu, nie? I się zastanawiam, czy nie napisać. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście przeczytać sfabularyzowaną wersję wydarzeń, które są tak irracjonalne, że nie wszyscy uwierzą w to, co się dzieje, nie? Także, moi drodzy, Conan wraca w poniedziałek, bo postaram się rano to nagrać, potem pojadę na zmianę opatrunku. E, moi drodzy, trzymajcie się, dzięki za wsparcie po wczorajszym filmie. Masa komentarzy, bardzo, bardzo miłych zresztą. Mam nadzieję wrócić do formy e, i tak dalej i tak dalej. I naprawdę nie zapomnę takiego, e, takich urodzin. I piszcie w komentarzach, czy chcielibyście usłyszeć sfabularyzowaną wersję wydarzeń z wczorajszego wieczora w formie opowiadania, przeczytanego zresztą u mnie, e, przeczytanego zresztą przeze mnie na, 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 na moim kanale. Także trzymajcie się, moi drodzy, widzimy się już z Conanem w poniedziałek i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Trzymajcie się, na razie.